Zabieram Was w podróż Business Class Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem dziewięć Dreamliner na trasie Rio de Janeiro Frankfurt. Czas podróży jedenaście godzin. Tym razem miałem dużo szczęścia i trafiło mi się pojedyncze miejsce. W porównaniu do starszych typów samolotów jest dużo więcej przestrzeni, a umieszczenie fotela pod kątem daje wrażenie większej intymności. Na fotelu czekały na mnie piżama, koc i poduszka. Po prawej stronie znajduje się fajny schowek na drobiazgi. Mam nadzieję, że tym razem niczego nie zgubię. Welcome drink, orzeszki i lecimy. I tradycyjnie, jak przy starcie każdego samolotu, zapadam w pierwszą drzemkę. Gorący ręcznik na twarz i pierwsza pobudka. Każdy dostał kosmetyczkę Porsche Design, a w niej podstawowe kosmetyki. Szybki wybór menu i toast za udany lot. Na przystawkę dostałem plastry wołowiny, mozzarellę, sałatkę ze szparagami, pieczywo i oliwę. Danie główne to ryba w sosie z białego wina z czarnym makaronem. Trzeba wcisnąć też desery, wybrałem creme brûlée i tartaletkę. Pycha! Zaczyna być ciężko, ale jeszcze trochę witamin w postaci owoców. Zanim znowu zasnę, szybka przebiórka w piżamę. Pora na film. Niestety są tylko do wyboru dwa po polsku. Dla odmiany coś słodkiego do filmu i chyba już pora kłaść się naprawdę spać. Z fotela zrobiłem łóżko i oficjalnie mówię Państwu dobranoc. Dobrze się spało, ale po ośmiu godzinach zbudziło mnie śniadanie. Pudding z owocami, sery, pieczywo i oczywiście kawa. Pospałbym jeszcze, ale wleciała frittata z pieczonymi ziemniakami. O nie, już prawie jesteśmy na miejscu, a mnie tak strasznie chce się spać. Wypadałoby teraz wyjść z samolotu, a ja tak chętnie jeszcze bym został i pospał.